W związku z remontem wiaduktu kolejowego nad ulicą Kunickiego, ulica Kunickiego na odcinku od ulicy Pocztowej do ulicy Nowy Świat została zamknięta. Taki stan potrwa około 3 miesiące. W czasie prac zostały wytyczone objazdy, na które kierowcy powinni się kierować, ulicami Wolską do drogi Męczenników Majdanka i dalej Krańcowa Dywizjonu 303, bądź ulicą Nowy Świat, Wrotkowską, Diamentową i Krochmalną.
Ruch zablokowali, a gdzie jest policja? Jeżdżą wszyscy tak jak jeździli, tylko teraz jednym pasem.
Czyli kierowcy nie przestrzegają tego znaku?
Nie, w ogóle.
Długo trzeba czekać?
15 minut.
Dopuszczeni do ruchu ulicą Kunickiego w czasie prowadzenia prac są pojazdy uprzywilejowane, pojazdy służb komunalnych, komunikacja zbiorowa, czyli komunikacja miejska i busy regularnie przewożące ludzi, rowerzyści, a także mieszkańcy pobliskich posesji. Pozostali kierowcy są obowiązani stosować się do oznakowania, które pojawiło się w związku z prowadzeniem tymczasowej organizacji ruchu. Do egzekwowania tych przepisów, od egzekwowania przepisów są odpowiednie służby w mieście.
Tutaj stamtąd wyjeżdżają, to jest tragiczne.
Wjechałem, mam znak, zakaz wjazdu, prawda, oprócz służb, wcześniej niepowiadomione, teraz mogę to zrobić, stanąć i zostać. Czyli muszę przekroczyć przepisy i pojechać dalej.
To chyba spowodowane tym, że ludzie jeżdżą na pamięć, że nie patrzą na znaki. Podejrzewam, że większość tych, co przejeżdża, to się nie zastanawia nad tym nawet, że jedzie na zakazie.
Nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, ale za chwilę pan złamie przepisy, przejeżdżając przez ten wiadukt.
No, faktycznie. Nie, no nie jestem tutaj z miasta, ale ostatnio przejeżdżałem, tego nie było, więc nie zwróciłem uwagi nawet.
Czy tak trochę przymknął pan oko?
Fakt, że to oznakowanie też nie jest za ciekawe chyba. Wydaje mi się, że tutaj powinno być wcześniej troszeczkę większe jakieś tablice i oznakowanie. Bo to jest tak troszeczkę tak schowane te znaki, co? Że może nie wszyscy widzą.
Niebawem w okolicy Placu Bychawskiego, skręcając w ulicę Kunickiego, pojawi się dodatkowa tablica, dodatkowy znak informujący o tym, że ulica Kunickiego jest zamknięta, by kierowcy nie mieli wątpliwości, jak wygląda organizacja ruchu i nie wjeżdżali w ten zamknięty odcinek, nie błądzili, nie tarasowali ruchu.